Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Irena Kołazińska, jestem kierownikiem Biblioteki Klubu Marynarki Wojennej i miło mi będzie z Państwem spotykać się cyklicznie na promocji naszej biblioteki, promocji książek znajdujących się w naszej bibliotece. Pierwszą książką, którą chciałam zaproponować Państwu, yy, książka nosi tytuł Okręty podwodne Polski. Autorami tej książki są dwaj panowie, oficerowie Marynarki Wojennej, pan Wacław Dwornikowski i pan Sławomir Sutowski. Książka ukazała się w dwa tysiące osiemnastym roku na stulecie odrodzenia Polski i utworzenia Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, chciałabym tutaj nadmienić, że y, wydawnictwo całkowicie sfinansowane zostało ze środków autorów, dlatego też nakład tej książki jest bardzo mały. Polecam do przeczytania, a szczególnie zainteresowania się tą publikacją osób, które są związane z marynarką wojenną, osób byłych żołnierzy, rezerwistów. Gorąco polecam również tym, którzy się historią marynarki interesują. Kolejną książką, książką, jaką chciałam zaprezentować, jest Dziewczynka z parku. Autorem jest Barbara Kosmowska. Z przepięknymi ilustracjami książka została wydana pani Emilii Dziubak. I szanowni Państwo, książeczka na pewno trafiła do kanonu lektur szkolnych całkiem niedawno, a pierwsze wydanie tej książeczki było w dwa tysiące dwunastym roku. Jest to bardzo pogodna książka, ale na smutny temat. Bohaterką książki jest Andzia, której pół roku temu umarł tata. Dziewczynka tęskni za wszystkim właśnie, co składało się na życie całej rodziny, za grą wspólną z ojcem, za rozmowami przy, przy stole, za sernikiem, który leczył smutek. Przede wszystkim jednak brakuje jej y, takich wypadów do parku, w którym ojciec, zapalony ornitolog, y, opowiadał jej o pięknie przyrody. Opowieść jest o wspomnieniach, które bolą, ale jednocześnie są tym, co posiadamy najcenniejszego.
Kolejna propozycja to książka Andrzeja Pilipiuka Przyjaciel człowieka. Książka, na którą składają się cztery opowiadania. Są to opowiadania z tak zwanego cyklu Światy Pilipiuka. Ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku, dokładnie w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Andrzeja Pilipiuka należy zaliczyć do mistrzów polskiej fantastyki. Konstruując tą przemyślaną i złożoną fabułę książki, zaprasza swoich czytelników do różnych zakątków Europy.